Cześć. Uznałem, że na moim stanowisku gamingowo-youtubowym yy, będzie niezbędna lodówka. Znalazłem tutaj na ogłoszeniach taką oto lodówkę. Napisane, że mała, prawie nowa. Zadzwonimy, spytamy się, ile tam chcą za nią i co do niej wejdzie.
Halo, słucham.
Halo, dzień dobry, ja tutaj z ogłoszenia dzwonię, lodóweczkę pan ma na sprzedanie.
Dzień dobry. No tak, mam jeszcze.
A ma pan jeszcze.
Mhm.
A i, ile tam litrów wejdzie?
Tak. Ojejku, no to jest z tych małych, takich standardowych, znaczy połowę tej dużej, nie? Jakby to powiedzieć.
Aha, no dobrze, a tak na oko ile puszek dębowego wejdzie?
No to... <laughs> Kurczę, nie wiem, bo ja tam piwa nie piję, nie, nie, nie chowam w lodówce.
Dobra.
No, no taki standard, no wie pan, no. Jakby... No trzeba to zobaczyć najlepiej.
A to może krupnik? Dobrze, a to... Gdzie pan mieszka, jaki tam adres? To Londyn, tak?
E, To jest tu na Leyton.
Aha, no to niedaleko mnie w sumie, to tam bym...
Tak?
No... I tam trzy mile mam chyba.
No to fajnie. Ma pan samochód jakiś, jakby coś zabrać?
Y... No to tam postcode S M S-em, to byśmy się ugadali jakoś na weekendzie może, jeśli by pan miał tą lodówkę jeszcze. Tam...
Tak, tak, no mam, stoi. W zasadzie to jest po mieszkańcach, którzy sobie kupili i, i nagle się wyprowadzili.
Dobra, działa wszystko, tak? Aha.
I dla, dla...
Dobrze, a jaka cena tam była za to?
Pięć dych, pięćdziesiąt pięć tam wystawiłem, ale pięć dych okej, będzie.
Dobrze, dobrze. A tak na oko ile litrów wódki by weszło? Bo to ogólnie do...
No, no, no mi się wydaje, że dużo.
No to dobrze, no tam do pokoju na whisky wódka. To w pokoju będę trzymał, bo tam w kuchni mam lodówkę, ale mi się nie chce chodzić, żeby się napić.
Aha, no i właśnie ona też stała w pokoju tutaj u nas.
O, to dobrze, dobra, to ja się odezwę, jakby co tam adres S M S-em, jak można.
Dobra, to zaraz prześlę. Dobra, jasne, że tak.
No, dziękuję bardzo.
No, dobra, to na razie.
No, do widzenia. Na razie.
No.